Witajcie moi drodzy, z tej strony doktor Cringe i zapraszam Was na serwis informacyjny w dniu dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy sobotę wieczór, no i przygotowałem dla Was naprawdę kilka ciekawych informacji, zarówno dotyczących konfliktu na Ukrainie, jak i konfliktu w Izraelu. Moi drodzy, pamiętajcie przede wszystkim o tym, aby polubić ten film, no i oczywiście zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. To są tylko dwa kliknięcia, nic Was nie kosztują, a naprawdę pomogą rozwijać się mojemu kanałowi. Zatem przechodzimy do informacji. Pierwsza jest taka, że nasz ulubieniec, tak oczywiście w cudzysłowie ulubieniec, pan Aleksander Łukaszenko, Bulbenführer Bulbaszenko, prezydent, tak naprawdę dyktator Białorusi, wycofał się z podpisanego w dziewięćdziesiątym roku Traktatu o konwencjonalnych siłach zbrojnych w Europie, czyli traktatu C F E, wobec Polski i Czech. Co to oznacza? Oznacza to, że teraz Białorusini nie będą informować tych dwóch państw, czyli naszego Polski i Czechów, na temat swoich sił zbrojnych. Dlaczego? Wiemy, że od dłuższego czasu białoruski M O N miał za złe Polakom, Polsce, że przede wszystkim zwiększyliśmy zbytnio liczbę naszych żołnierzy do ponad dwustu trzydziestu czterech tysięcy, a dodatkowo cały czas modernizujemy wojsko, co jest oczywiście nie po myśli Białorusi, która od dłuższego czasu prowadzi taką propagandę, że chcemy ich zaatakować, więc oczywistym następstwem tego naszej modernizacji i powiększania liczby żołnierzy jest to, że zaatakujemy Białoruś. No więc teraz z tego traktatu wycofała się Białoruś, nie będą nas informowały i nie będą informowały Czechów. Nigdy wcześniej białoruski M O N nie miał żadnych problemów z ruchami Czechów, więc zastanawia to, zastanawia to również dziennikarzy Biełsat E U, którzy opublikowali ten tekst i się zastanawiają, co Czesi zawinili im, czyli Białorusinom. Moi drodzy, ten traktat został podpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. W skład osób, w skład państw, które podpisały ten traktat, wchodziło szesnaście państw natowskich, no i sześć państw z Układu Warszawskiego, w tym Polska i Rosja. Ten traktat podpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku gwarantował, że wszystkie państwa, które go podpisały, będą wymieniały się informacjami właśnie na temat konwencjonalnych sił zbrojnych, liczebności armii, kwestii modernizacji wojska, no i kwestii ruchów swoich armii. No i moi drodzy, no wydawałoby się, że wszystkie państwa realizują postanowienia tego traktatu, ale nie do końca. Rosja wycofała się z tego traktatu oficjalnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a jak wiemy, nieoficjalnie łamała postanowienia traktatu od roku dwa tysiące siódmego.
No i my, no nie będę ukrywał, nie byliśmy dłużni Białorusinom, a raczej Białorusini nie byli nam dłużni, bo oni po nas wycofali się z tego traktatu, gdyż Polska wycofała się z niektórych postanowień tego porozumienia C F E w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak dokładnie dwudziestego czwartego marca, kiedy zdecydowaliśmy się pominąć niektóre zapisy tego traktatu, mianowicie zapis, który zobowiązywał Polskę do dzielenia się informacjami na temat sił zbrojnych w Polsce z Białorusią. Oczywiście ma to związek z przystąpieniem Białorusi do działań zbrojnych Federacji Rosyjskiej wobec Ukrainy, czyli po prostu najazdu bestialskiego ataku na Ukrainę przez Rosję, w którym oczywiście wiemy, że nie brali udziału czynnie białoruscy żołnierze. Wiemy, że Białoruś użyczała swoich terytoriów, użyczała swoich baz wojskowych, no i użyczała swoich lotnisk armii rosyjskiej, by pomóc w tym bestialskim ataku. Sytuacja jest taka, że w tym momencie zarówno Białoruś i Polska, no i nie wiadomo dlaczego Czechy, nie dzielą się między sobą informacjami na temat swoich sił zbrojnych. Moi drodzy, kolejna informacja jest naprawdę iście ciekawa. Wyobraźcie sobie, że rosyjski Kościół Prawosławny bierze czynny udział w mobilizowaniu żołnierzy do prywatnych armii. O co chodzi? Mianowicie chodzi o to, że została zawiązana spółka, firma Krzyż Świętego Andrzeja. Jest to organizacja paramilitarna na wzór grupy Wagnera, tyle że organizowana przez Kościół Prawosławny. Ta organizacja ma swoją bazę w Kronsztadzie. Jest to aglomeracja Petersburga, gdzie właśnie w soborze tamtejszego patriarchatu. Tam przede wszystkim jest organizowany werbunek żołnierzy wśród wiernych przychodzących do cerkwi. No i przede wszystkim musimy zauważyć, że w pierwszej kolejności są angażowani do wojny byli weterani, ludzie z doświadczeniem bojowym, no i następnie w cerkwi podczas nabożeństw są im przedstawiane kontrakty. No i taki kontrakt zobowiązuje ich później do udziału w wojnie na Ukrainie. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przede wszystkim poinformowała nas, że akcje szkolenia tych właśnie nowych rekrutów odbywają się na terytorium tego soboru w Kronsztadzie, który ma swoje miejsce na terytorium bazy marynarki wojennej Federacji Rosyjskiej. Oficerowie służb rosyjskich szkolą nowych rekrutów, by brali udział w tej rosyjskiej maszynce do mielenia mięsa na Ukrainie. Przypomnę tylko, że dwa dni temu mieliśmy rekord, jeżeli chodzi o liczbę zabitych Rosjan na Ukrainie w ciągu jednego dnia. Śmierć poniosło tysiąc trzysta osiemdziesiąt rosyjskich soldatów. Jest to rekord od początku w zasadzie całej wojny, a ma to związek z atakiem rosyjskim na Awdijewkę, o którym powiem Wam za chwilę. Dokończę tylko temat tego krzyża świętego Andrzeja, no bo dodatkowo Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przedstawiła nam schemat finansowania takich struktur tej właśnie organizacji. Ma to związek oczywiście z biznesmenami powiązanymi z Władimirem Putinem, jak również z dotacjami z rosyjskich różnych organizacji rządowych. Są to przekazywane pieniądze na rozbudowę cerkwi, rozbudowę świątyń, na budowę nowych miejsc sakralnych, a tak naprawdę cała kasa idzie na promowanie kolejnych wydmuszek a la Grupa Wagnera. Ważne jest też to, co właśnie na temat Patriarchatu Moskiewskiego, czyli Kościoła Prawosławnego w Rosji, a również do niedawna w Ukrainie powiedziało S B U. Mianowicie Służba Bezpieczeństwa Ukrainy przedstawiła nam fakty dotyczące działalności Kościoła Prawosławnego, Ukraińskiego Kościoła Prawosławnego Patriarchatu Moskiewskiego na terytorium Ukrainy. Taka nazwa obowiązywała do początku agresji, czyli do lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego na całej Ukrainie. Od kiedy rozpoczęła się wojna, no to wiadomo, zdystansowali się niektórzy prawosławni duchowni Ukrainy od Patriarchatu Moskiewskiego ze względu właśnie na powiązania patriarchy Cyryla z otoczeniem Władimira Putina. Patriarcha Cyryl jest jednym z trybów w machinie wojennej Władimira Putina, jak zresztą większość najważniejszych osób w Rosji. Właśnie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w lutym, kiedy rozpoczęła się agresja Rosji na Ukrainę, część Kościoła, część właśnie prawosławnych duchownych odcięła się od tego trzonu Patriarchat Moskiewski ze względu właśnie na powiązania Cyryla z Putinem, powiązania Patriarchatu Moskiewskiego z agresją i z wojną w ogóle wywołaną na Ukrainie. No ale niestety część z duchownych cały czas była wierna Cyrylowi. No i jak wiemy, sześćdziesiąt osiem osób zostało zatrzymanych w związku z takimi podejrzeniami jak na przykład nawoływanie do mowy nienawiści, do, nawoływanie do wojny. Jak się okazało, szesnastu metropolitów tego kościoła zostało postawionych w stan oskarżenia, z czego dwóch wylądowało ostatecznie w więzieniu. Jak wiemy, to nie tylko nawoływanie do popierania Władimira Putina, czy też mowa nienawiści była wskazywana przez służby jako powód zatrzymania, ale często mieliśmy przypadki na przykład dziecięcej pornografii czy handlu bronią. Także no, jeżeli ktoś narzeka na Kościół katolicki w Polsce, no to proszę lepiej spojrzeć na, za naszą wschodnią granicę, tam sprawy mają się dużo gorzej. Zresztą od zawsze mówiłem, że Ukraina jest Polską lat dziewięćdziesiątych obecnie, ze swoją korupcją, ze swoimi problemami prawnymi, ze swoimi przestępcami, którzy po prostu robią to, co w Polsce się działo trzydzieści lat temu, bo oni są na takim poziomie obecnym, jeżeli chodzi o rozwój ich państwa. No i no nie ma co tutaj ukrywać. Ukraina ma jeszcze dużo do zrobienia, jeżeli ma myśleć o wstąpieniu do Unii Europejskiej czy do NATO. Mają szereg, no to jest nawet nie szereg, to jest cała lista wymagań postawionych przede wszystkim przez Stany Zjednoczone, aby dołączyć do NATO, aby w ogóle uzyskiwać dalej pomoc militarną od Stanów Zjednoczonych i innych zachodnich partnerów. Co to oznacza? Oznacza to, że widzą, jaka jest skala problemu na Ukrainie. Ja tego nie ukrywam. Pamiętajcie to, co mówiłem, czyli Polska lat dziewięćdziesiątych to jest obecnie Ukraina. Moi drodzy, przechodzimy teraz do spraw stricte związanych z wojną na Ukrainie, a mianowicie chyba z tym, na co wszyscy czekaliśmy.
Stany Zjednoczone w końcu po tylu miesiącach czekania przekazały Ukrainie pociski A T A C M S. Pociski dość krótkiego zasięgu, bo do stu pięćdziesięciu kilometrów, ale z takim jebnięciem, że o tym, jakie to jest jebnięcie, przekonało się rosyjskie lotnictwo, ponieważ w ostatnich dniach, a tak mianowicie to przedwczoraj, doszło do dwóch potężnych ataków właśnie tymi pociskami A T A C M S. Pociski A T A C M S miały być tak naprawdę game changerem i myślę, że będą ze względu na to, jak będą godzić w lotnictwo i logistykę rosyjską. A jak już wiecie z moich poprzednich filmów, w tym momencie to jest najważniejszy punkt całej kontrofensywy. Przy ostatnim ataku, przy użyciu właśnie pocisków A T A C M S, no doszło do zniszczeń i to największe chyba zniszczenia, największe zniszczenia, nie ma chyba, największe zniszczenia w rosyjskim lotnictwie od początku wojny. Zostały zaatakowane dwa lotniska na okupowanych terytoriach Ukrainy. Przede wszystkim lotnisko w Berdiańsku, no i lotnisko w Ługańsku. Zostały zniszczone jeszcze cztery śmigłowce, wśród nich był jeden K pięćdziesiąt dwa, tak zwany Aligator, K dwadzieścia dziewięć i Mi dwadzieścia cztery. W Ługańsku podobne zniszczenia, również kilka uszkodzonych Mi osiem, dwa zniszczone Mi osiem, jeden zniszczony K pięćdziesiąt dwa Aligator, no i jeden zniszczony Mi dwadzieścia cztery. Moi drodzy, najpotężniejsze zniszczenia od początku całej wojny, jeżeli chodzi o rosyjskie siły powietrzne. Oznacza to, że dzięki właśnie rakietom A T A C M S Ukraińcy wykluczyli z udziału w wojnie jedenaście maszyn lotniczych Federacji Rosyjskiej, to znaczy, że zostały one uszkodzone, no i na stałe wykluczyli siedem śmigłowców Federacji Rosyjskiej, czyli mamy łączny bilans jedenaście uszkodzonych, siedem zniszczonych śmigłowców Mi osiem, K pięćdziesiąt dwa, no i jeszcze do tego Mi dwadzieścia dziewięć, więc mówimy tutaj o naprawdę wielkim sukcesie armii ukraińskiej. Przypomnę tylko, że trzynastego maja tego roku do tej pory mówiliśmy o największym ataku na lotnictwo Federacji Rosyjskiej, kiedy to w obwodzie briańskim zostały zniszczone cztery powietrzne maszyny Federacji Rosyjskiej. Mówimy tutaj o dwóch myśliwcach, jednym Su trzydzieści cztery, drugim Su trzydzieści pięć i o dwóch śmigłowcach Mi osiem. No i to bardzo ciekawe, tak Wam tylko przypomnę, że Juri Ignat, czyli rzecznik ukraińskich sił powietrznych, powiedział, że podczas tego ataku Rosjanie sami zestrzelili swoje maszyny. Tak zwany friendly fire miał spowodować zniszczenie tych czterech no, latających maszyn Rosji. No i tutaj jednocześnie pan Ignat zrzucił tak naprawdę odpowiedzialność na stronę rosyjską, udowadniając, że Ukraińcy nie użyli podczas ataku na rosyjskie siły zbrojne na terytorium Rosji, co jest bardzo ważne, ponieważ, tak jak mówiłem, obwód briański graniczy z Ukrainą, ale jest rosyjskim obwodem.
Doszło do strącenia tych maszyn, więc odrzucił podejrzenia, że zostały wykorzystane amerykańskie, natowskie, zachodnie zabawki, by ten właśnie sprzęt zniszczyć. Bardzo ciekawa zagrywka, jak było naprawdę, myślę, że się nie dowiemy, bo Ruscy też nie pochwalą się, że strącili swoje maszyny, ani też się nie pochwalą, że amerykański sprzęt na ich terytorium był w stanie dokonać takich zniszczeń. Także patowa sytuacja, jak zwykle Ukraińcy nieźle to rozegrali. Idziemy dalej. Kontynuujmy zatem, moi drodzy, kontrofensywę, no bo oczywiście rakiety A T A C M S są częścią składową tej kontrofensywy, no ale najwięcej działo się, moi drodzy, właśnie na Chersońszczyźnie. Zanim przejdziemy do kontrofensywy ukraińskiej, powiem Wam króciutko o ofensywie rosyjskiej. Pod Awdijewką doszło do największego ataku rosyjskiej armii od dwa tysiące czternastego roku, no bo właśnie Awdijewka była atakowana już od początku A T O, od początku dwa tysiące czternastego roku, no i w ciągu ostatnich dwóch tygodni ten atak był tak potężny, że Rosjanie podczas dwóch tygodni stracili dwieście pięćdziesiąt sztuk sprzętu. Mówimy tutaj oczywiście o czołgach, pojazdach opancerzonych, transporterach, samolotach, wozach bojowych, z czego około pięćdziesięciu czołgów poszło do piachu po tym, jak Rosjanie postanowili zaatakować Awdijewkę, a ten atak tak stricte rozpoczął się dziesiątego października. dziesiątego października pierwszy atak, następny podo-, o podobnej mocy do tego z dziesiątego października, siedemnastego października i później już dziewiętnastego października. No i każdy z tych ataków rosyjskich przyniósł jedno: wielką klęskę, wielkie straty, drobne zdobycze terenowe, które nic nie wniosą do całego konfliktu, nie są nawet zdobyczami taktycznymi, są jedynie naprawdę jakieś drobne przyczółki, niczym buda dla psów pod Bachmutem. Więc no moi drodzy, wielkie straty, małe zyski, wielki sukces Ukrainy w tej wielkiej ofensywie armii rosyjskiej. A teraz już sprawnie przejdziemy do kontrofensywy. No bo jak wiecie, albo i nie wiecie, pod właśnie Chersoniem, a tak naprawdę nad Chersoniem, doszło do wielkiego desantu, no czy wielkiego to można spekulować, do jednego z największych desantów przez Dniepr od początku konfliktu armii ukraińskiej. W rejonie Chersonia, a tak dokładnie Czurupińska i Krynki, doszło do zmasowanego desantu, o ile możemy tak go nazwać, ukraińskiej armii na stronę rosyjską. Udział w tym desancie miały brać elementy czterech brygad piechoty morskiej ukraińskiej armii. Były to naprawdę niewielkie desanty. Oni zajmowali wsie, po czym w tych wsiach chwilę byli i wracali z powrotem. I nie zajmowa-, w zasadzie to nie zajmowali tych wsi, bo te wsie nie były nawet bronione przez Rosjan. Rosjanie po kilku godzinach dopiero zareagowali, no i wyprosili Ukraińców, którzy tam się zasiedlili. To będą tak zwane akcje rozpoznawcze. Ukraińska armia powoli bada grunt Wokół, wzdłuż w zasadzie Dniepru, próbuje przeciskać swoje jednostki na drugą stronę, budować przyczółki na prawym brzegu Dniepru, by następnie poprowadzić dalej kontrofensywę. Tylko tak jak mówię, na ten moment to jest rekonesans, rozpoznanie. Kiedy ten rekonesans się zakończy, będziemy mogli mówić o jakimś dalszym etapie, kolejnych działaniach ukraińskiej armii. No i w zasadzie, jeżeli chodzi o całą kontrofensywę, w ciągu ostatnich trzech tygodni to jest wszystko, moi drodzy. No ale nie ma co się załamywać, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę naprawdę nikłe osiągnięcia ukraińskiej kontrofensywy i porównamy je do osiągnięć związanych już nawet nie z kontrofensywą, a biznesem ukraińskim, a stanem rzeczy gospodarki ukraińskiej, no to się okaże, że całkiem jest nieźle. O czym ja mówię? A mówię, moi drodzy, o tym, że Ukraina przez ostatnie tak naprawdę dwa miesiące doprowadziła do tego, że teraz Morze Czarne jest w zasadzie wolne. Można pływać po nim, mogą pływać statki handlowe. Siła Ukrainy tkwi w tym, że jest państwem produkującym prawie najwięcej żywności na terytorium całej Europy, eksportujących miliony ton zboża i innych produktów rolnych dla całej Europy i dla całego świata, w tym Afryki i Azji. No i to, że Rosjanie zablokowali Morze Czarne, było wielkim problemem. Naprawdę Ukraińcy mieli z tym gigantyczny problem, a że odblokowali po tych ostatnich atakach na porty czarnomorskie, na porty w Sewastopolu i na inne okręty krążące wokół Morza Czarnego, odblokowali ten pas po prostu transportowy, który pozwalał, szlak transportowy, który pozwala teraz Ukraińcom swobodnie eksportować swoje towary, zarabiać pieniądze, dzięki którym będą mogli bronić się przed Rosją. Więc biorąc pod uwagę nikłe osiągnięcia kontrofensywy, wielkie osiągnięcia na Morzu Czarnym, możemy mówić, że ta kontrofensywa w pewnym sensie działa. To znaczy pomaga funkcjonować normalnie Ukraińcom. I myślę, że to było dla nich teraz najważniejsze, aby pieniądze się znalazły na dalszą obronę przed Federacją Rosyjską. Teraz, moi drodzy, kilka naprawdę kilka krótkich informacji na temat wojny w Izraelu, w Izraela z Palestyną w strefie Gazy. Powiem Wam tylko na temat konfliktu w strefie Gazy Izraela z Palestyną, że doszliśmy już prawie do czterech tysięcy czterystu ofiar śmiertelnych po stronie Palestyny, prawie trzy i pół tysiąca ofiar po stronie Izraela i trzynaście i pół tysiąca rannych po stronie Palestyny i około osiem tysięcy rannych po stronie Izraela. Dodatkowo między Libanem a Izraelem toczą się naprawdę mocne boje. Walą z jednej i z drugiej strony rakietami. Jest Hezbollah aktywowany. Chcą coraz bardziej pomagać Hamasowi, Palestyńczykom w tym odpieraniu izraelskiego ataku. No tutaj jeszcze ważne jest to, że O N Z planuje razem z przywódcami państw islamskich prowadzenie czegoś w rodzaju takiego rządu tymczasowego na terytorium Palestyny, który by doprowadził do pokoju, deeskalacji konfliktu, no i oczywiście zaprowadzenia porządku w strefie Gazy.
Tylko że tutaj oczywiście musimy pamiętać, że Netanyahu, syjoniści i Izrael mogą się na to nie zgodzić. Moi drodzy, nie będę już więcej mówił na temat tego konfliktu w strefie Gazy, bo niestety YouTube jest bardzo cięty, jeżeli ktokolwiek podważy sens i cel działania Izraela, więc ja się wycofuję troszeczkę w tym temacie, rozumiecie, o co chodzi. Powiem Wam tylko tyle. Dużo więcej powiem na ten temat w najbliższym specjalnym wydaniu moich informacji TikTokowych, tak zwanych pakietach. Pakiety są co prawda płatne, ale za naprawdę niewielką opłatą dowiecie się znacznie więcej na temat całego konfliktu. Przygotuję tam dla Was tak do posłuchania, nawet nie do oglądania, dużo informacji ciekawych, ostrych, dużo ostrzejszych niż to, co tutaj daję, więc zapraszam na mojego TikToka. Tam w pakietach będziecie mogli nabyć paczkę informacji na temat konfliktu Izraela z Palestyną, a tak dokładniej I D F z Hamasem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To już wszystkie informacje na ten dzisiejszy wieczorny serwis informacyjny. Zapraszam Was prawdopodobnie za dwa trzy dni. Znajdzie się kolejny na YouTubie. Dziękuję za uwagę. Pamiętajcie o polubieniach, subskrypcji, no i oczywiście komentarzu pod tym filmem, jeżeli Wam się podobało. Jak Wam się nie podobało, też dajcie komentarz. Z chęcią zapoznam się ze wszystkimi. Miłego wieczoru, pozdrawiam serdecznie.